Siemanko, z tej strony Złoty Portal. Chciałem powiedzieć, że film, który montuję, to jest y, film o trening miesiąc dwunasty na Zarabiu, na, na zamku, to będzie na niedzielę. Y, z tego względu, bo oczywiście ja go mogę y, prędko przyciąć, po, połączyć te pliki, znaczy połączyć filmy, no nie, a połączyć je i, i przejścia, muzyka i tyle. Ale mam w domu taki specjalny program do dawania y, efektów specjalnych. I chcę też coś tam pododawać takie efekty specjalne, typu nie wiem, na przykład jak trenuję, na przykład jest koło mnie przeciwnik, takie efekty specjalne chcę pododawać i jak się uda oczywiście, jak mój laptop uciągnie, bo jeśli chodzi o miniaturki, to miniaturkę robię zazwyczaj tak trzy godziny albo cztery, bo laptop czasami odmawia mi posłuszeństwa. Nie chce mi laptop na laptop, laptop czasami się wyłącza, bo laptop jest z dwa tysiące czternastego roku, czternastego, ale Wiedźmin uciągnie, znaczy odpali Wiedźmin, tylko to nie laptop, nie laptop gamingowy, tylko laptop biurowy. A te programy to oni uciągną, ten laptop uciągnie te programy, ten akurat miniaturkę do robienia, to uciągnie i uciągnie, yy, czekaj, chwila, po coś do mnie dzwoni, ale odwróć. Yy, wracając do tematu. Program uciągnie taki jak do robienia miniaturek, to program uciągnie i uciągnie ten program do tego. Wleciał mi z głowy ten telefon. Yy, do, a, do efektu specjalnego. On to uciągnie, tylko powoli będzie to przetwarzać. I powoli to będzie robić. No, to uciągnie, ale powoli to będzie robił. Dlatego czasami długo mi to wchodzi, bo ja montuję na konsoli. Na yy, Sektory. Tam montuję. No i to się jeszcze po napój. Jadę do domu, to i będę dalej montował film. Myślę, na niedzielę, na, na niedzielę powinien się wyrobić. Góra max. Na niedzielę to góra max się powinien wyrobić. Na niedzielę.
No. I tyle. Powiem wam szczerze, widzowie, powiem wam szczerze, że takie gameplay jak nagrywam na konsoli, to montuję szybko w ciągu jednego dnia. A takie jak nagrywam na przykład trening albo coś z zewnątrz, telefonem lub telefonem, to trochę wchodzi mi długo montowanie niż zazwyczaj. Się rozjechali auta. Hopla. Co zrobiłem to, bo niebezpiecznie. Ale to nie oszukuję, to nie piękna pana. Wezmę napój i się będzie, kupię napój i się będziemy żegnać. Ja mam tylko powiedzieć, że film będzie na, na niedzielę. Bo nie wiem, się wyrobić. No więc tyle. Wezmę ten napój, zawsze biorę Carrefoura i tyle.
Będziemy jak znaki mówisz.
No, tylko to byśmy tam musieli.
To tyle. Ja się z wami żegnam. No a po jeszcze muszę mamie coś pomóc z zakupami. Bo jest na rynku. I kazała, żeby po nią przyjść, więc z góry wezmę. Ten do kasy. Ja się wam żegnam.
szesnaście czterdzieści siedem, a siedem groszy?
O kurczę, kolejka, ja nie pamiętam. No i to ja się wam żegnam. No.